Powiem ci tak, no wolę... Jak to się nazywa? Wolę takie boty, niż jak przyjdzie ci taki imbecyl i kurwa followy ci wysyła, nie? Ja pamiętam, że miałem kilka razy takich sytuacji, że przyszedł taki zjeb jakimś programem kurwa jebnął mi 400 followów i później musiałem je usuwać. Do przegranego meczu gramy. Do przegranego meczu, bo mam dobry humor. Mam dobry humor i myślę, że może dzisiaj siadać, a jak nie, to pójdziemy na GTA. Także wszystko na spokojnie. Dzisiaj bez denerwowania. Nie ma się co denerwować.
Ty bro.
Nie ma się co denerwować. Dzisiaj lajcik totalny, luzik. Także naprawdę gicik. Ej, ogólnie ty mówiłeś wczoraj. Ty mówiłeś wczoraj, że grałem w te rybki.
Жорсткий, bro.
Czekaj, w te rybki, nie? Wczoraj ci mówiłem, że mam tylko tam pół godziny w tą grę.
City.
Wchodzę na Steama. Wchodzę na Steama. I obecnie w tej grze mam, żeby cię nie skłamać, 10 tysięcy, 10 godzin. Także pozdro. Ale to wiesz, no nie oszukujmy się, no ja po prostu miałem komputer włączony, no ta gra sama grała, nie? Ja tam tylko klikałem. Tak, jak 25, jak wczoraj pół godziny miałem, przecież nawet doba tyle nie ma. <laughs> Ale to, że ta już to widzę, jak sam mówię, że bez denerwowania to nudne, ale ostatnio zauważ, że ja już byłem poddenerwowany, jak to mówiłem, to raz, i zmuszałem się do tego, żeby się nie denerwować. A dzisiaj mam dobry humor. I naprawdę nie chcę się denerwować, bo fajny humorek mam.
Collapse, collapse.
Posłuchałem sobie muzyczki na słuchawkach, porobiłem kilka rzeczy i kurwa humor od razu lepszy. Powiem ci tak. No to prawda, że CS nie jest taki... CS nie jest taką grą, żeby grać na spokojnie. No CS to jest taka raczej gra, w którą wiesz, że się wkurwisz, ale robisz sobie nadzieję, że się nie wkurzysz. Ale naprawdę, naprawdę dobry dzień mam dzisiaj. Także może się uda, nie... Może dzisiaj się uda jakby no... Nie wkurzyć się za bardzo. W ogóle Bungie nowy odcinek dodał.
Wyzwania na ślepo. Dobra, digielek. Nie wiem, muszę coś z tą podkładką zrobić, jakoś ją kurde wytrzepać, umyć to nie, ale odkurzyć może. Będzie co oglądać, tylko teraz pytanie, oglądamy na streamie czy razem w realu? Bo to też jest ważne. Dobra panowie, kurwa, lecimy. To są leszcze. Dobra, może nie takie w 100%. Kurwa, już tu jesteś? Spokój. To jest lewo, prawo już. Wali nas dziąsło. Kurwa mać. Może by troszkę sensa zmienić? No ale nie, nie, tu spokojnie Kubuś, kurwa, nie ma co zmieniać. Kurde, jestem naprawdę ciekawy, czy to idziemy do tej roboty, czy nie. Kurwa, poszedłbym, no póki mam chęci, to przydałoby się chodzić. Póki mam jakiekolwiek chęci, to fajnie byłoby, kurwa, chodzić do tej roboty. Bo później mi się odechce i nie będzie mi się chciało w ogóle. Wtedy będę beczał. Ej, ale wiesz co mnie najbardziej wkurwia? Że znowu muszę do tego jebanego pieca chodzić, nie? A, bo oni paki nie mieli. Ja myślałem, że pakę mają. Ach, jak mówiłem, do przegranego. Jak przegram pierwszy, mówi się trudno, nie gramy więcej. No i kurczę. Czego ty mi zabierasz miejscówki, co? Po co tu przyszedłeś?
One more, one more. You have more?
Co? Kurde, co ja zrobiłem? Dobrze. W sensie, no ciężko nie grać w tą grę, bo powiem ci tak. Wkurwiam się w tej grze. To trzeba przyznać, że się wkurzam, a są dni takie, gdzie naprawdę tą grę to bym usunął w pizdu. Ale lubię w nią grać, no. Niby się wkurzam, ale mnie ciągnie do tej gry. Także no nie będę ukrywał, że po prostu lubię grać w tą grę.
Możesz mi nie zasłaniać? Ty ziomek! Weź idź stąd, co? Nie wiem czego, ale czuję coś, że kurwa plecy mogą być. A, tu też jest ten. To przecież tutaj i tak nic nie zrobimy. Czego my nie cofniemy na B? No, czyli wchodzimy jednak. No dobrze.
No, not long, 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 long.
Kurde. Nice. No serio lubię tą grę. No wkurwiam się w niej potężnie czasami, ale naprawdę lubię sobie w nią zagrać. Nie będę ukrywał, że mnie naciągnie do tej giereczki. Wiadomo, że są dni, w których naprawdę się nie powinno w tą grę grać. Tak jak ja mam na przykład ostatnio. Ale jak człowiek ma dobry humor, to można spróbować. A też nie ma się co oszukiwać, no jak nie będę grał, to i forma nie wróci.
Be lucky, man.
W nogi go trafiłem, sądzę, że nie zabiłbym go. Ty kurde gnoju. Nie zabiłbym go, jakby go nie obił. Tak, czułem, że to będzie banan, bo jak był tamten obity, no to musiał przyjść ten tam do drugiego sajta. Panowie, proszę mi zejść, to ja jestem kurwa snajpa. Teraz ruin. Dobrze, Kubuś wraca do żywych. Be fast. Nie, ta taktyka nie siądzie. Ogólnie ten pistolecik polubiłem. Serio fajnie mi się z niego strzela. Głęboko. Żebym to ja miał przewagę, jeśli chodzi o wychylanie.
Chujowy ten. Dobra, tam jest. Ja sejwuję, to nie ma co na fragi. No to tam 1,50 to raczej podciągają u nas. W innych szkołach jest, w niektórych szkołach jest nawet od 0,2, nie? Ale u nas 1,50 raczej przejdzie. Dobra, tutaj chłopaki kurwa dobrze grają. Serio, ja nie muszę nic robić. Nawet jak robię, to jak gówno jakieś. O, masakra. Dobra, lecimy dalej. Myślałem, że Kubuś się odbudował, ale jednak nie. Dalej jest ta sama tragedia, jaka była. No to mówię, nie? Tym bardziej, że on jeszcze chyba zeszyty sprawdza, nie? No nie, czy nie? Bo pamiętam, że jak ja chodziłem do szkoły, to zawsze jakby taką ulgą był prowadzony zeszyt. Gdzie mogłaś mieć średnią 1,0, ale jak miałaś zeszyt, no to przechodziłaś bez problemu. Czy tak jest dalej, to nie wiem. Za moich czasów tak było. Trzeba mądrze zagrać. Uciekamy. Ale zabiję mnie, bo mam mało życia. A może zdążę. Dobra, zdążyłem. Także lajcik totalny. Ostatnia runda. Biorę awkę. Jak ostatnia runda, to bierę awkę. Kurwa, no nic nie widzę. Ja obijam tylko wszystkich. Kurczaczki. Nie to. Dobra, no pierwsza. 81 dostał, czyli tym granatem chyba musiał dostać. Tyle. Ja ogólnie zauważyłem, że przestałem sprawdzać wszystkie miejscówki. Dobra, on na sajcie jest, kurwa.
Że kiedyś te miejscówki jakby bardziej sprawdzałem, a teraz tak olewam dużo. Tak, czy od razu zaryzykować? O dobra, zagram Famasa, niech będzie. I dalej broni nie zmieniłem, a miałem to zrobić już na ostatnim streamie. Ale tak szczerze, no nie wiem, co się ze mną w tym CS-ie dzieje. W ogóle się pewny nie czuję teraz.
One more.
Apsy może być jeszcze jeden.
One still banana going A.
Ups one. Dead. Bomb ups. Kurwa, dobrze, Kubuś. To nieważne, że ktoś miał 1 i 13 HP, to jest nieważne. Najważniejsze, że zabijam. Tam widzę, że ładnie lecą. Enemy w ogóle. O. One ups. Ajajaj. Last ups. A coś tak czułem, że w tych upsach będzie siedział. No co, jak ostatnio, no to AWP, nie? Co ja miałem mówić? To fajny meczek ogólnie. O kurwa. O! Tak to się nie spodziewałem, że w ryj dostanę. To ładnie mi na flashu walnął. Ale daje, nie? Ładnie tam leci wariat. Sądzę, że ugrają to na spokojnie. No. Fajny mecz. Fajny mecz. 15. No. Trzymam się, nie będzie, nie pójdzie może na YouTube. Albo może pójdzie, a może pójdzie, chuj. Pójdzie na YouTube'a. Bo jest awans znowu na 20K, także pójdzie.